Dzień dobry, dziś trochę o kurach. Zwierzęta są bardzo ważne w gospodarstwie każdym, ale w permakulturze staramy się, żeby one nie były jakby oddzielnym działem całkowicie niezależnym, ale staramy się je wkomponować w taki sposób, żeby to wszystko się razem zazębiało, czyli żeby kury wykorzystać dla ziemi, a ziemię też i dla kur, żeby to wszystko dzięki współpracy lepiej funkcjonowało. Jak tego dokonać? To postaram się dzisiaj właśnie o tym powiedzieć. Przykładem może być gospodarstwo, które wypasa bydło na łące. Po wypasie zostają placki odchodów, z których wylegają się larwy. Wówczas celowe jest wypuszczanie na tę samą łąkę kur, a one zjedzą larwy, jednocześnie rozrzucając krowie łajno na boki. Rozgrzebią je po prostu. Bydło nie tylko daje mleko, ale też kosi trawę, użyźnia glebę i karmi kury. Kury same się karmią i rozrzucają obornik. Czego nie zjadły krowy, wydziobią kury. Gospodarz oszczędza nie tylko na karmie, ale też na pracy, którą wykonują za niego zwierzęta. My na swoim gospodarstwie nie mamy bydła, ale mamy kury. Jak możemy je wykorzystać? No oczywiście dają nam jaja, które same w sobie nas żywią i jeszcze dostarczają fundusze, gdyż wszystkie sprzedajemy bez problemu. Sprzątają odpadki, zjadają prawie wszystko, co jest organiczne, a czego nie zjedzą, to podlega kompostowaniu. Zwalczają robactwo, myszy, krety i plewią ogród, ale też dają nam obornik, którym użyźniamy ogród.
Kury są wspaniałe. Nic dziwnego, że dbamy o nie, dogadzając ich im jak umiemy. Wybudowaliśmy specjalne budki lęgowe, w których składają jaja, grzędy, na których nocują, a nawet specjalny karmik, który już pokazywałem, jak go zrobiłem. Sprzątamy im niczym służba i dostarczamy pożywienia. Kiedy wchodzimy do kurnika, chmara kur rzuca nam się pod nogi, szukając, co nowego przynieśliśmy. No takie są właśnie, nie boją się w ogóle. Dbamy o nie, więc, więc nie boją się. Pokarm. Najtrudniej jest zimą. Dostarczamy im wówczas jęczmień, pszenicę, czasem gotowane ziemniaki ze śrutą. Wyjątkowo mroźne dni pozostają w kurniku, ale obecnie jest wiosna. Nadal nie ma trawy, rosną pierwsze kępy, no coś tam jest, ale już jeszcze to nie jest to. Więc dostarczamy im dodatkowe odpadki kuchenne, niechciane rośliny złapane w ogrodzie na niekontrolowanym rozroście, a nawet siejemy specjalne rośliny, które uwielbiają. Właśnie dostarczyłem nowe, nową porcję takiej zielonki. Zobaczcie, jak dokładnie się z nią rozprawią. Część tych prac nie jest typowa dla permakultury, ponieważ w niej dąży się do minimalizacji wysiłku. Te prace wynikają bardziej z naszej troski o zwierzęta niż z konieczności. Wierzymy w to, że im więcej da-, damy kurom, tym więcej od nich otrzymamy w zamian. Szczęśliwe kury to po prostu zdrowe jaja. Kury w ogrodzie. Kury trzeba izolować od ogrodu, ponieważ go zdewastują. Rośliny zjedzą lub rozgrzebią ziemię. Zniszczą uprawy. Trzeba więc im wyznaczyć terytorium do żerowania i strzec ogrodu. Ich nawóz jest jednak bardzo cenny i warto przemieszczać ich pastwisko ciągle w nowe miejsce, by nowy obszar ziemi użyźniali. Przy okazji zjedzą niepotrzebną trawę, co jest oszczędnością na, na, na pokarmie dla nich, i użyźnią glebę. Same plusy. No i mają co robić, bo kury są takie żywe, energiczne, nie lubią się nudzić. Mamy taki plan. Jeden z sektorów przeznaczony na wypas kur został obsiany oleistym perkiem, który powinien ściągnąć znienawidzone przez ogrodników ślimaki, a wówczas ten kawałek pola zostanie, na ten kawałek pola zostaną wpuszczone kury. On oczywiście powinny zjeść te ślimaki. Same się dożywią i sąsiadom pomogą w pozbyciu się kłopotliwych ślimaków. Mamy nadzieję w ten sposób ochronić nasze uprawy sałaty.
Na dziś to byłoby już tyle. Dziękuję, że dotrwałeś do końca. Jeśli film Ci się spodobał, doceniasz moją pracę, to proszę o lajka, subskrypcję i zapraszam na kolejne filmy. A teraz biorę się za pikowanie sałaty.